W dzisiejszym wydaniu kroniki Szkoła Podstawowa nr 1 w Stąporkowie świętowała swoje 85. urodziny. Ośrodek Monaru w Lutej funkcjonuje już 8 lat. Stąporkowska jedynka, nosząca od niedawna imię Kornela Makuszyńskiego, świętowała swoje 85. urodziny. Pomimo jednak dość podeszłego wieku, czuje się coraz lepiej, a to między innymi za sprawą pani dyrektor Doroty Sackiewicz i jej współpracowników oraz życzliwych szkole instytucji i sponsorów. Uroczystości jubileuszowe placówki rozpoczęła uroczysta msza święta koncelebrowana, odprawiona w intencji szkoły i jej uczniów oraz pracowników.
Kochane dzieci, ukochani w Chrystusie siostry i bracia. Często pytamy, po co świętować rocznicę? Po co świętować rocznicę 85-lecia akurat tej szkoły? Odpowiedź jest prosta, po to, aby pamiętać. Owszem, pamięć człowieka jest wybiórcza i nieraz oszukuje, a każdy nosi w pamięci różne wydarzenia. Czasami dziwimy się, że te wydarzenia w ogóle pamiętamy. Ale pamięć jest warunkiem poczucia tożsamości. Tożsamości zarówno jednostkowej, jak również tej tożsamości zbiorowej. Jesteśmy przecież sobą dzięki temu, że unosimy własną przeszłość jako naszą, jako własną. Przyszłość natomiast wiemy, że jest niepewna. Niepewna jest żadna minuta przyszłości, żadna godzina, dzień, miesiąc ani rok. Często fantazjujemy na temat przyszłości własnej albo zbiorowej, zapominając przy tym, że to przeszłość determinuje przyszłość. Dlatego czasem warto zajrzeć w tę przeszłość, aby nabrać pewnego dystansu do tego, co robimy, przemyśleć swoje życie, może inaczej ukierunkować swoje działanie. To wszystko jest możliwe dzięki właśnie refleksji nad naszą przeszłością. Dlatego dzisiaj z okazji 85. rocznicy otwarcia tutejszej szkoły, rocznicy, której niewątpliwie warto wspominać, Zróbmy sobie mały przystanek. Pomyślmy chwilę, wyciszmy się, zanim znowu wsiądziemy do tego ekspresu, który nazywa się życie.
Podziękowania i statuetki przyjaciela szkoły od pani dyrektor otrzymali m.in. ksiądz proboszcz tutejszej parafii Zenon Kicior i burmistrz Stąporkowa Dorota Łukomska.
Że mamy szczęście, że pani dyrektor szkoły jest pani dyrektor Zackiewicz, bo sami Państwo zauważyli, że przez ostatnie lata nasza szkoła się zmienia. Dach, okna, podłogi, sufity. W poniedziałek pani dyrektor podpisuje umowę na boisko trawiaste przy szkole. W przyszłym roku z inicjatywy pani dyrektor, a także grupy rodziców będziemy projektować dobudowanie sali gimnastycznej do tej szkoły, powstanie plac zabaw i dojście tutaj od lewej strony chodniczek będzie. Tych rzeczy będzie jeszcze więcej, dlatego wszystkim nam życzę, aby nam się dobrze współpracowało dla dobra wychowanków tej szkoły. A ta szkoła, szanowni Państwo, dla mnie jako absolwentki tej szkoły była bardzo dobrą matką. Dlatego też wszystkiego dobrego życzę wychowankom i słuchajcie, mam nadzieję, że skoro to jest 85-lecie szkoły, to na tych ławkach siedzi przyszły burmistrz Stąporkowa. Wszystkiego dobrego. A najważniejsze, ponieważ przychodzi się tu z kopertami, to ja przyniosłam talon dla szkoły.
Na zakończenie tej części uroczystości uczniowie przedstawili program artystyczny, po którym zaproszono gości do zwiedzenia odnowionej szkoły.
W minioną sobotę ośrodek Monaru w Lutej dla młodzieży uzależnionej obchodził swoje 8. urodziny. Z tej okazji oprócz wychowanków ośrodka i przybyłych na tę uroczystość ich rodzin i znajomych pojawiła się także grupa okolicznych mieszkańców oraz zaproszeni goście. Marek Sochacki, terapeuta kieleckiego Monaru i założyciel ośrodka, były burmistrz Stąporkowa Edmund Wojna i obecna burmistrz Dorota Łukomska. W ośrodku przebywa jednorazowo kilkadziesiąt młodych dziewcząt i chłopców praktycznie z całej Polski w wieku od 14 do 20 lat. Poddawani są tutaj terapii, uczą się w szkole, pracują i wypoczywają. Kierownik ośrodka złożył serdeczne podziękowania Markowi Sochackiemu, Edmundowi Wojnie i Dorocie Łukomskiej za pomoc i współpracę oraz wręczył im symboliczne kwiaty.
W gminie Stąporków borykamy się z problemem brakiem mieszkań socjalnych, a ponieważ wiem, że ten temat wraca, to ja do niego nawiążę. I zastanawialiśmy się nawet przez chwilę, czy tego budynku nie przekształcić pod mieszkania socjalne. I to były wstępne rozmowy. Teraz nikt nie powie, że ja jako burmistrz nie poczyniłam starań, żeby nie było mieszkań socjalnych, ale faktycznie cieszę się z tej współpracy z ośrodkiem, bo tak jak rok temu obiecałam, że pojedziemy na wycieczkę do Warszawy, tak byliśmy i 5 osób pojechało do Brukseli. Szanowni Państwo, tak jak z gminy Stąporków była ponad setka osób w Brukseli, tak przewoźnicy stwierdzili, że podopieczni Monaru byli najgrzeczniejsi. W Warszawie też, dlatego tak mi nawet po głowie chodzi pomysł, czy by tych metod terapeutycznych do szkół nie wprowadzać i to do życia codziennego, bo naprawdę warto. To wspaniali młodzi ludzie, którzy właśnie w tym ośrodku pod okiem fantastycznych ludzi zrozumieli, gdzie popełnili błąd i teraz wiedzą, jak go naprawiać. A tego wszystkim nam życzę i przypominam, że najwspanialsi ludzie zostali uformowani przez naprawianie własnych błędów. Tam na dole mam też piłkę. A to zagramy wspólnie, bo już dzisiaj zapraszam na grilla, bo pani sołtys, jesteśmy na etapie montowania grilla tutaj na Lutej, więc wszystkich Państwa, a szczególnie podopiecznych Monaru i kadrę zapraszam, to będzie gdzieś za miesiąc, bo maksymalnie 3 tygodnie na zamontowanie tego potrzebujemy. Zapraszam na grilla.
Na zakończenie tej części uroczystości młodzież zaprezentowała krótki program artystyczny.
Pieniądze masz, bo on je ma. O, o, o. Zapytaj mnie, to Powiem ci, to co jest warte, to zmienia się na grosze. A było nam tak bardzo naj. Najpiękniejszą byłaś tam, pisałem wiersze, najwspanialej całowałaś. Gorący piach, słońce twarz, a wiatr nam do tańca grał. Choćbyś chciała zapomnieć mnie,
Prawie 11 lat temu ktoś wpadł na pomysł, mówię ktoś na razie, żeby nasi widzowie usłyszeli, któż to był taki, żeby tutaj w Lutej, w budynku po dawnej szkole podstawowej, powstał ośrodek dla młodzieży uzależnionej Monaru. Pan wówczas był szefem tego stowarzyszenia w województwie świętokrzyskim, pan Marek Sochacki. Panie Marku, króciutko, jak to się wszystko zaczęło?
No, ja myślę, że w naszym życiu to nie ma przypadków. No, ja akurat mam takie szczęście, że na swojej drodze życia spotykam bardzo dobrych ludzi. Jednym z takich ludzi był właśnie wtedy ówczesny burmistrz miasta Stąporkowa, pan Edmund Wojna. I spotkaliśmy się kiedyś i mówiłem właśnie, że potrzebujemy takiego budynku na nasz ośrodek. I wtedy zaproponował nam pan burmistrz, że jest taka szkoła, że możemy tam coś zorganizować. No oczywiście pod pewnymi warunkami. I to był ten pierwszy początek, który się właśnie zaczął bardzo optymistycznie, prawda, dla nas.
Tak, ale żeby nie współpraca, nie pomoc wielu różnych ludzi dobrego serca, bezinteresownie z panem współpracujących, różnych firm, to przecież ten obiekt by tak nie wyglądał, jak dzisiaj wygląda. Wspaniale.
Pewnie musiał pan zabiegać również o wsparcie, o pomoc, oprócz pana burmistrza również i u innych osób i firm.
Ja myślę, że tak, no sami byśmy sobie nie dali rady. Chciałem powiedzieć, że akurat w tym budynku nie ma państwowych pieniędzy. Kiedyś liczyliśmy, ile firmy w ramach takiego podarowania nam pewnych rzeczy, czy wsparcia finansowego, rzeczowego, ile włożyliśmy w ten obiekt. Okazało się, że w tej chwili już ponad 300 tysięcy złotych. Jest to nas bardzo cieszy, że jednak można coś takiego zrobić bez udziału państwa, co nas bardzo cieszy. Tych firm było mnóstwo. Czy okna od pana Andrzeja Jezierskiego, czy firma Rinsa spoza naszego województwa, która oferowała nam, tutaj zaofiarowała nam takie schody przeciwpożarowe, piekarnie, które wtedy, gdy my byliśmy biedni, nie mieliśmy żadnych pieniążków, oni fundowali nam właśnie między innymi żywność, chleb, pieczywo, prawda, i nie zażądali od nas w ogóle żadnej, prawda, zapłaty. Oczywiście wiele, wiele tu moglibyśmy takich firm wymieniać. Ten ośrodek istnieje właśnie dzięki ludziom dobrej woli.
Tutaj dzisiaj się dowiedzieliśmy, że przebywają młodzi ludzie prawie z całej Polski, z różnych regionów kraju. Oni tutaj przebywają rotacyjnie, to znaczy to nie jest tak, że to jest stała grupa, która tutaj 8 lat, że tak powiem, egzystuje, prawda?
Oczywiście, że nie.
Tylko to są ludzie, którzy przez pewien okres. I króciutko jeszcze bym pana prosił, panie Marku, żeby pan powiedział właśnie, ile jednorazowo tutaj tej młodzieży przebywa w tym ośrodku, na jak długi okres oni mogą tutaj przebywać, jeśli chodzi o długość, prawda? I czy na przykład rok mogą, czy 2 lata, czy jeszcze dłużej i w jakim wieku są ci młodzi ludzie?
Przede wszystkim pierwsza podstawowa rzecz. Takim dobrym zwyczajem jest, prawda, i nawet z punktu widzenia terapeutycznego jest, żeby młodzież raczej była spoza terenu województwa świętokrzyskiego. Dlaczego? Dlatego, że no, jak jest ktoś blisko, to kusi to, prawda, no, pójściem do swojego domu, prawda? A to raczej to nie jest obiekt zamknięty, tutaj nie ma krat, nie, my nie zamykamy tych. To są ludzie, którzy chcą tutaj dobrowolnie, młodzież, która chce dobrowolnie przebywać. Z drugiej strony my naszych podopiecznych z województwa świętokrzyskiego wysyłamy do ośrodków w całej Polsce w ramach po prostu wymiany. Kontrakt, który mamy spisany z Narodowym Funduszem Zdrowia, jest na 18 osób. W tej chwili, na dzień dzisiejszy, w ośrodku naszym jest 38, czyli 20 osób więcej przyjęliśmy. Ale my mamy jedną zasadę. My nie patrzymy na pieniądze, my patrzymy na tych ludzi, którzy wymagają pomocy. My bardzo się cieszymy, że oni chcą tu przyjść i się leczyć. Cykl leczenia mniej więcej jest od 8 do roku czasu. W tym czasie uczą się żyć bez narkotyków.
Dziękuję bardzo. I teraz chciałbym zwrócić się z pytaniem do pana burmistrza. Panie burmistrzu, no przecież to nie mógł być przypadek, że nagle jakoś się tak wydarzyło, że pan Marek się pojawił, czy zadzwonił i powiedział: panie burmistrzu, chcę u pana zrobić ośrodek. Jak to się zaczęło?
To znaczy, sytuacja była taka, że u nas w gminie Stąporków mieliśmy wiele pustostanów, z którymi nie wiadomo było, co zrobić. Stan tych budynków był opłakany. Także ten budynek był też w takiej w zasadzie nieciekawej sytuacji, bo okna powybijane, ciągle mieliśmy włamania do tego obiektu, odkręcane były grzejniki i tak dalej, i tak dalej. Dylemat polegał na tym, że rola burmistrza polega nie tylko na siedzeniu za biurkiem, ale również zabezpieczenie majątku gminy. Traf, nie wiem, czy szczęście dopisało nam, czy jakieś inne okoliczności zadziałały, że mieliśmy okazję spotkać się. I to był typowy przypadek tutaj. I w zasadzie od słowa do słowa doszliśmy do wniosku, że taka możliwość byłaby. I tak się to zaczęło. Ale problem polegał jeszcze na tym, że nie tylko decydował o podpisaniu umowy burmistrz ze stowarzyszeniem, ale decydujący głos miała lokalna społeczność. Początkowo oni uważali, że będą tutaj przebywać ludzie zarażeni wirusem HIV i tu był warunek taki, że żadnej takiej osoby ma tutaj nie być tutaj. I to była podstawa do podpisania umowy. Gwarantem tego byłem ja i Rada Sołecka, której przewodniczył sołtys Jan Bednarz. I to w zasadzie zasługa i jego, i Rady Społeckiej, i mojej, że taka umowa została podpisana. Ale to był tylko malutki fragment naszego działania tutaj. Bo żeby ten budynek doprowadzić do stanu należytego, to trzeba było wielu wysiłków. Burmistrz też nie miał wtedy dużej możliwości, bo ja przejmując gminę w 2002 roku, ona była zadłużona, że nawet nie było pieniędzy na pensje dla urzędników, a co mówić o jakiejś finansowej pomocy dla tego stowarzyszenia. Ale wykorzystaliśmy inne możliwości. Ludzi dobrych woli, między innymi ogromną ilość załatwiliśmy, ja załatwiłem płytek z ceramiki końskiej tutaj. Wartość tego była gdzieś może, ja wiem, może z pół miliona albo troszeczkę więcej. Załatwiliśmy tutaj z Ceresitu, nie z Ceresitu, tylko z Henkla, załatwiliśmy ogromne ilości kleju.
Które były wykorzystane właśnie do klejenia tych płytek i tak dalej, i tak dalej. I wiele innych takich rzeczy trzeba byłoby wymieniać tutaj szereg takich osób. To chyba nie pora na to, żeby tym się zajmować tutaj. I dzisiaj jak zobaczyłem budynek z zewnątrz i wewnątrz, to aż się serce raduje, że on wygląda w należytym takim stanie. Zbulwersowała mnie jedna dzisiaj rzecz, a mianowicie zachowanie i wypowiedź pani burmistrz Doroty Łukomskiej. Bo nie tak dawno, bo jeszcze rok temu była wielka awantura, bo akurat umowa kończyła się tutaj ośrodkowi i trzeba byłoby tą umowę przedłużyć. Pani chciała z wyremontowanego obiektu, gdzie włożono tyle wysiłku i tyle pracy, tyle potu przez tych młodych ludzi, chciała przeznaczyć ten budynek na mieszkania socjalne. Bez zastanowienia, bez przemyślenia, ile to jeszcze by kosztowało, jak można ten wysiłek zmarnować w taki bezprzemyślany taki sposób.
Panom za rozmowę, dziękuję panie Marku, dziękuję panie burmistrzu i życzę wielu tutaj sukcesów, radości i przede wszystkim tego, żeby ta młodzież wychodząc stąd wychodziła zdrowa, bo pan powiedział, że oni są tutaj leczeni, prawda?
Dziękuję bardzo.
Żeby wchodziła zdrowa, w pełni sił i radości życia po tych miesiącach.
Próbujemy to zrobić, żeby ci ludzie właśnie zmieniali się, żeby nauczyli się żyć już właśnie bez swojego nałogu, którym są najczęściej narkotyki.
Tak. Wychowankowie ośrodka w tym odnowionym i nieźle wyposażonym obiekcie czują się jak we własnym domu, spokojnie i bezpiecznie.